Siemanko widzowie. Dzisiaj dla mnie trochę trudny odcinek, ponieważ, jak możecie się domyśleć, nie ma ciągnika. Dziadek go sprzedał. Dowiedziałem się o tym przed chwilą. No i postanowiłem wam nagrać film, na którym <clears throat> z opisu pewnie już się domyślacie, co zostało z gospodarstwa dziadków. Chodzi o maszyny. Tutaj jest wóz przerobiony z konnego na ciągnikowy. Sam go dziadek przerabiał. O. Trochę jest ciemno, ale tak to wygląda. Tutaj śrutownik. Albo bardziej chyba młynek, tak mi się zdaje. Raczej młynek. Tak, to jest chyba młynek. I kura przy okazji. Jeszcze tam dalej powinien być opryskiwacz. Yy, jest, tam leży, nie będę tam szedł. Bo no nie ma co zbierać. Normalny opryskiwacz pięciometrowy. Taki stary, klasyczny. Dwa ramiona. Normalny po prostu opryskiwacz. Taki stary to. Nie ma już co mówić. No dobrze, idziemy dalej. No i tutaj taki wózek. Ostatnio go załadowałem yy, właśnie gałęziami. Może od tyłu pójdę, ale tutaj za bardzo nie mam się jak poruszać, bo jestem w krótkich spodenkach, a bardzo tutaj zarosło, jak widać. Muszę kiedyś to wziąć kosę i ściąć. No tak wygląda ten wózek. Taki mały, taki do owoców, czy do czegoś takiego dziadek go używał. No i tam już druga część sadu. A tutaj kultywator. Też trochę zarośnięty. Nie jest za ciężki, jak do trzydziestki, wiadomo, tak? No, w dwójkę byśmy go podnieśli. O, tam coś słychać, że ktoś na wsi jeździ. Tutaj jeszcze chcę się dostać. Może jakoś przeała. Przeskoczę te pokrzywy. No i tutaj taka beczka jest. Nie wiem dokładnie, do czego służyła. Kiedyś się chyba pytałem dziadka, ale zapomniałem. Nie wiem, do czego to służyło. Może się kiedyś zapytam. Dobra. Teraz krótkie cięcie, bo będę musiał przejść przez te lekkie chaszcze do bron. Tutaj to aż nie widać tych bron. Może pójdę od tej strony, bo naprawdę bardzo kiepsko je, je widać. Przejdźmy tutaj, żeby się nie zahaczyć. No, nie pokażę wam ich dokładnie. Tylko tutaj widać y, zaczep, tak? Jedyne co, przód tylko tych trochę. Dojdziemy do tabliczki, zobaczymy, z którego roku.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, waga sto czterdzieści kilo jak, jak, jakieś tam liczby, ale nie wiem, do czego to służyło. Co, co wykazywały. Ech, co tam wam jeszcze mogę pokazać? W sumie to już chyba wszystko. Tyle zostało z gospodarstwa. Ciągnika już niestety nie ma. Jeżeli chcecie poznać cenę, jaka była za ciągnik, no to piszcie w komentarzach. Ja wam już teraz powiem, że było to dwanaście tysięcy. Jak myślę, że jak na jego stan techniczny, bo dziadek tam no oczywiście przy nim nic nie robił, no bo miał problemy ze zdrowiem, a teraz to już no tyle lat, co on się narobił, to naprawdę myślę, że mu starczy. No. Tak bym to ujął. Ale trochę mam do niego żal, że sprzedał ciągnik, bo chciałem jeszcze trochę nim porobić, tak? Ale jak mi powiedział, że tam nie było hamulcy, trzeba było wszystko zrobić, no to trochę mi mina zrzędła, ale i tak bym chciał, żeby on został jeszcze na gospodarstwie. Dobrze, ja się z wami już żegnam. Podsumowując mój film, z gospodarstwa został wóz, ciągnika nie ma, brony i kultywator, więc zostały tylko trzy rzeczy z takiego gospodarstwa, gdzie było liczne, tak? No więc tak, a jeszcze pewnie będą pytania. Yy, co się dzieje z szklarnią, która była do rozbiórki? Nie za dużo się ruszyło. Tak jest, nie robiłem, bo no, dziadkowie i rodzice mi nie pozwalali. Te druty jak leżały, to leżą, wystawiłem je, znaczy zrobiłem zdjęcia. Na O L X-ie wystawiłem je za dwa tysiące. Dobra, ja do nich dojdę. One nie są kompletne raczej. No one już tutaj leżą, mogę wam powiedzieć, z dwadzieścia lat na pewno. Znaczy, no może trochę mniej niż dwadzieścia lat, ale coś około tego. Więc oczywiście tyle to nie leżą, ale nie są użytkowane przez tyle lat. <clears throat> Napiszcie cenę, czy złomowa, czy trochę większa. Więc widzimy się na kolejnym filmie. Dzięki, na razie, cześć. Zostawcie lajka i komentarz. Myślę, że podobał wam się dzisiejszy film.